Siema, bakteria, Piknik T V. Zapraszam Was na kolejne wydanie kibolskich relacji z zagranicy. Czytając komentarze pod pierwszym filmem z tej serii możemy odnieść wrażenie, że przypadła Wam do gustu, dlatego lecimy dalej z tematem. W miniony weekend byliśmy świadkami meczów derbowych w Niemczech, Belgii, Holandii czy Rumunii. Kilka grup świętowało swoje jubileusze, a w Niemczech narasta konflikt policji z kibolami, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Na niedzielny mecz do miejscowości Pula fani Torcidy zaliczyli najliczniejszy wyjazd w trwającym sezonie chorwackiej ligi. Zasiedli na trzech trybunach, a ich liczbę szacuje się na ponad pięć tysięcy. Goście zaprezentowali oprawę z sektorówką przedstawiającą auto kiboli jadących na wyjazd, flagowisko oraz kilka razy w trakcie meczu odpalili pirotechnikę. Gospodarze przygotowali sektorówkę Istriani i transparent grupy Demoni. Oprócz tego spontanicznie odpalili race, z których parę sztuk trafiło na murawę, przerywając spotkanie. Po meczu jeden z kibiców Hajduka wbiegł na murawę w celu zrobienia zdjęcia z piłkarzami i otrzymania koszulki. Stewardzi zareagowali siłą, co nie obeszło się bez reakcji kibiców za bramką. Część z nich wysypała się na murawę w celu odbicia kolegi po szalu. Po wjeździe smutnych panów ewakuowali się z powrotem na sektor, ale ze względu na wysoko położoną trybunę niektórzy mieli problem z dostaniem się na swoje miejsce. Co ciekawe, z pomocą przyszli piłkarze, którzy pomogli w ucieczce przed mundurowymi. W niedzielny wieczór odbyły się derby Brukseli. Anderlecht podejmował u siebie Molenbeek. Goście wypełnili sektor i przed meczem odpalili trochę rac, z których jedna poleciała na trybuny w miejsce zajmowane przez niepełnosprawnych fanów gospodarzy. Jeden z kibiców oraz jego wózek inwalidzki lekko ucierpiał. Po meczu ultrasi z Brussels Power dwa tysiące pięć wystosowali przeprosiny oraz deklarację rekompensaty za poniesione straty. Grupa Move Army mecz derbowy wykorzystała do kolejnego już w tym roku świętowania swojego dwudziestolecia. Przygotowali trzy estetycznie wykonane choreografie, które zaczęli prezentować już przed meczem. Na pierwszej sektorówce widniała postać ultrasa i mozaika z flag. Na drugiej prezentacji znalazł się ten sam kibic w otoczeniu historycznych opraw oraz daty podświetlane racami. Ostatnia prezentacja to mniejsza sektorówka Ultras Block Nord i pokaz pirotechniczny.
Fani V F B Stuttgart do Frankfurtu dotarli w jakieś sześć tysięcy osób. Przed meczem doszło do kolejnej w ostatnim czasie zadymy z policją pod jedną z bram gospodarzy. Zaczęło się od przepychanek między kibicami a stewardem w centralnej części młyna Eintrachtu. Poskutkowało to interwencją wąsów i długimi walkami, które skończyły się wieloma poszkodowanymi z obu stron. Policja tłumaczy się otrzymaniem fałszywego wezwania, jakoby miało dojść do konfrontacji gospodarzy z kibicami przyjezdnych. Rannych zostało co najmniej pięćdziesięciu siedmiu stewardów oraz pięćdziesięciu dziewięciu wśród funkcjonariuszy. Ilość rannych kibiców jest znacznie większa, a wielu z nich nie brało czynnego udziału w wydarzeniach. Po tej, a także wielu podobnych sytuacjach w ostatnich miesiącach różne niezależne organizacje oraz prawnicy podkreślają niezrozumiałe i niewspółmierne do okoliczności używanie siły oraz zainteresowanie policji eskalacją z kibicami. Mówi się, że ma to związek z prężeniem muskułów rządu i służb przed rozgrywaniem w przyszłym roku Mistrzostwami Europy u naszych zachodnich sąsiadów. Brzmi znajomo? Fani Eintrachtu w trakcie spotkania w ramach protestu opuścili swój młyn. Po meczu pojawiło się także wiele oświadczeń ze strony klubu, kibiców czy władz, natomiast nie wiadomo, jak to wpłynie na zmianę sytuacji. Organizacja zrzeszająca kibiców naliczyła już szesnaście meczów w tym sezonie, w których wystąpiły nadmierne działania policji. W kolejnym meczu na poziomie drugiej Bundesligi spotkały się dwie zwaśnione ekipy słynące ze skrajnie odmiennych poglądów politycznych, prawicowej Hansy Rostock oraz lewackiego Sankt Pauli. Goście spod znaku trupiej czaszki ze wsparciem przyjaciół z Hapoelu Tel Awiw, Babelsbergu i grupy Bayernu Monachium wypełnili klatkę liczbą dwa tysiące sześćset osób. Na początku meczu odpalili race, a później zaprezentowali transparenty z hasłami o wydźwięku politycznym oraz światopoglądowym. Gospodarze utworzyli młyn na trybunie za bramką przylegającej do sektora gości. Plattenbau Rostock na początku meczu w asyście czarnych dymów rozwinęli sektorówkę przedstawiającą dom słoneczników z dzielnicy Lichtenhagen, czym sprowokowali przyjezdnych. Osiedle to było miejscem licznych ataków na tle ksenofobicznym i rasistowskim na początku lat dziewięćdziesiątych. Gospodarze na skraju sektora byli gotowi do dymów, lecz do niczego większego nie doszło.
Warto również wspomnieć, że w sobotne popołudnie do Dortmundu przyjechało siedem tysięcy pięćset fanów Gladbach. Goście uczcili piętnaście lat przyjaźni z kibicami rumuńskiej Politechniki. Zaprezentowali transparent z dymami w barwach obu klubów. Niemieccy kibice znani są w zbieraniu głosów w przeróżnych sprawach czy też reformach i tym razem wywiesili transparent sprzeciwiający się biletom drukowanym w domu, które również w Polsce są już na porządku dziennym. Zarówno gospodarze, jak i goście oraz wiele innych ekip na stadionach naszych zachodnich sąsiadów wspomina o planach niemieckiej Federacji Piłkarskiej na temat finansowania klubów. Reforma ta zakłada swobodniejsze wchodzenie inwestorów niezgodne z zasadą pięćdziesiąt plus jeden, gdzie to stowarzyszenie ma decyzyjną większość. Frekwencja na Signal Iduna Park wyniosła osiemdziesiąt jeden tysięcy trzystu sześćdziesięciu pięciu widzów i była najwyższą w tej kolejce. Po meczu w okolicach stadionu koalicja B V B i Kolonii w jakieś dwie stówki chciała zapewnić atrakcję przyjezdnym, ale we wszystko wmieszali się ci co zawsze. W piątkowy wieczór na mecz czternastej kolejki drugiej Bundesligi do Hanoweru w sporym nadkomplecie wybrali się kibice Starej Damy z Berlina. Ultrasi z Hauptstadt Mafia świętowali dwudziestolecie grupy oprawą, na którą składało się hasło Ultras aż do końca oraz sektorówka z nazwą i rokiem założenia grupy z podświetlaną liczbą dwadzieścia wskazującą na jubileusz. Później odpalili jeszcze race i bengale. Ostatecznie na trybunach zameldowało się około ośmiu tysięcy gości. Przed meczem Stowarzyszenie Kibiców Hanoweru Rote Kurve opublikował oświadczenie odnoszące się do wydarzeń sprzed dwóch tygodni podczas ich meczu wyjazdowego z Sankt Pauli. O tym spotkaniu mogliście usłyszeć w poprzednim odcinku. Gospodarze w młynie zaprezentowali transparenty potwierdzające ich stanowisko w tej sprawie, które kończyło zdanie: policjanci to przestępcy w mundurach i wróg numer jeden. Kolejne transparenty nawoływały do powołania komisji do spraw działań mundurowych i wyrzucenia ich ze stadionów oraz zakazu używania gazu podczas imprez masowych. Mecz w Hanowerze z trybun oglądało około czterdziestu pięciu tysięcy widzów. W kolejnym pojedynku niemieckiej ligi regionalnej doszło do gorącego pojedynku pomiędzy Energii Cottbus a berlińskim Dynamem. Gości wspierali portowcy ze Szczecina. Możemy przypomnieć zdarzenie sprzed około pół roku, kiedy to ekipa z Chociebuża wpadła na stadion Dynama w celu spalenia flagi Ultras B F C. Flaga została skrojona dwudziestego stycznia po meczu domowym Dynama z Lichtenbergiem. Po tych wydarzeniach ekipa Ultras B F C ogłosiła zakończenie działalności po ponad jedenastu latach istnienia. Sobotni mecz odbył się w gorącej atmosferze.
Obie ekipy spaliły trochę fantów rywali, a gospodarze na gnieździe pokazali skrojoną koszulkę powstałej w tym roku nowej grupy Ultras Dynama Banda Invicta. W drugiej lidze niemieckiej na bliski wyjazd do Düsseldorfu pojechało około szesnaście tysięcy kibiców Schalke, co było najwyższą liczbą wyjazdową w Niemczech w tej kolejce. Fani Schalke zajmują pierwsze miejsce w dotychczasowym rankingu wyjazdowym w tym kraju ze średnią około sześć tysięcy wyjazdowiczów na mecz. Ponad pięć tysięcy kibiców, którzy zasiedli w sektorze gości, byli wyposażeni w małe flagi z motywem z transparentu Super Schalke. Po szybkich trzech straconych bramkach w pierwszej połowie fani wyrazili swoje niezadowolenie, obrzucając boisko kijami od flag. Na wyjście piłkarzy Młyn Fortuny zaprezentował kartoniadę oraz hasło: Wielkie przedstawienie, bądźcie odważni. Mecz przyciągnął na trybuny pięćdziesiąt dwa tysiące widzów. W sobotnie południe odbyły się derby Lipska pomiędzy Siemi a Lokomotivem. Goście dotarli na stadion w około dwie trzy stówki. Przed meczem doszło do próby starcia między ekipami na murawie oraz na trybunach, co skończyło się interwencją tych co zawsze. Gospodarze natomiast zaprezentowali oprawę pod tytułem To my chemicy. Wywiesili także transparent skierowany do policji Byki są wrogami. Odnosił się on do sobotnich zajść z Frankfurtu. Najstarsza grupa ultras w szeregach Kaiserslautern Generation Lucifer zakończyła rok oprawą z okazji swojego dwudziestopięciolecia. Podczas meczu po stronie Czerwonych Diabłów pojawiły się też dwa transparenty. Pierwszy solidaryzujący się z ultrasami ze Stuttgartu. Ani państwo, ani policja nie mogą cię powstrzymać. Wolność dla ultrasów. Drugi to inicjały M K, jak to możliwe, że kiedyś był to diabeł, a teraz byk, A C A B, skierowany prawdopodobnie do byłego kibola, który został mundurowym. W piątkowy wieczór w trzeciej lidze francuskiej odbył się mecz zgodowy pomiędzy Nancy a Rouen. Z okazji dwudziestu lat przyjaźni gospodarze zaprezentowali oprawę z hasłem odnoszącym się do nazw stadionów. Od Picot do Dijon, bracia od dwudziestu lat. Goście dokończyli zdanie i jeszcze na długi czas. Następnie oba sektory zapłonęły pirotechniką. W Paryżu kibice P S G uczcili okrągłą pięćdziesiątą rocznicę występów w Parku Książąt. Fani z Berna zasiedli na sektorze gości w Zurichu, a na pustych krzesełkach po obu stronach sektora rozwiesili płótna z literami Y i B. W trakcie meczu odpalili pirotechnikę.
Der F C Zürich weist alle Fans im Gästesektor darauf hin, dass es strengstens Verboten ist, Pyros und Petarden zu zünden, sowie Gegenstände irgendwelcher.
Ultrasi z Zurichu przygotowali trzy prezentacje. Pierwszą była kartoniada z literami F C Z. Kolejna oprawa miała związek z wpadką w postaci zamiany liter, jaką zaliczyli ultrasi z Südkurve podczas prezentacji dwa tygodnie temu na wyjeździe w Lugano. Podwiesili sektorówkę z postacią, która zastanawia się nad miejscami liter w napisie Come on. Ostatnią oprawą był pokaz pirotechniczny i flagowisko. Ultrasi z Bazylei na trybunach odtworzyli zdjęcie sprzed wielu lat przedstawiające fanów czerwono-niebieskich. Wykorzystując wiele podwieszanych sektorówek uzyskali ciekawy dla oka trójwymiarowy efekt. Na derby Limburgii w drugiej lidze holenderskiej rozgrywane na stadionie Rody goście wykorzystali pięćset przyznanych im biletów. W bezpieczeństwie podczas meczu miała pomóc prowizoryczna siatka założona wokół klatki gości. Nie przeszkodziło to jednak w wylądowaniu wielu krzesełek na boisku w wyniku frustracji po przegranej zero jeden w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. Przyjezdni dokonali też remontu łazienek na stadionie. Gospodarze byli wspierani na meczu przez ziomków z niemieckiego Aachen i przygotowali oprawę w górniczym klimacie z hasłem „Nasze czarne złoto zbudowało cały kraj”. W meczu czeskiej ekstraklasy fani z Tribuna Sever zaprezentowali oprawę z podobizną Gandalfa z serii Władcy Pierścieni i cytatem „Nie przejdziesz”. Całość dopełniły flagi na kijach i pokaz pirotechniczny. szesnastego listopada przypadły sto trzydzieste urodziny praskiej Sparty. Z tej okazji kibice bordowych zrobili konkretny pokaz pirotechniczny na stadionie i w jego okolicach. Na pierwszym przypadającym po tej dacie meczu domowym pojawiła się kartoniada z hasłem sto trzydzieści lat futbolu. Wieczne derby rozgrywane w stolicy Rumunii z powodu konfliktów i zawirowań wokół klubu aktualnie noszącego nazwę F C S B nie są już takie jak kiedyś. Mimo to mecz przyniósł nam prezentację ultras i pirotechnikę z obu stron. Część rac odpalonych przez Dynamo wylądowało na murawie.
Dragi suporteri, vă rugăm să nu mai folosiți materiale pirotehnice și să le aruncați în teren. Asta dacă ne dorim ca partida să continue.
W tym wydaniu to już wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o minionej kolejce i które wydarzenia były według Was najciekawsze. Możecie się też podzielić, jakie mecze interesują Was w nadchodzącym weekendzie. Zapraszam Was też do obejrzenia kibolskich relacji z naszego podwórka. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z Wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.